O, ja na przykład też Wojtek bardzo mnie drażnił przy tej sytuacji z iShow Speedem, nie? Dlatego wtedy podjąłem decyzję, że Wojtek, ja to tak. No wiedziałem, że nie chcę z nim działać. Wiecie, Wojtek mu wszystko zorganizował. Wszystko mu zorganizował. Czyli nasi ludzie, za których musimy płacić, w sensie ci, co pracują w Goats, a ochroniarz Speeda powiedział: nie, nie możecie nagrywać. Tak, z taką, wiecie, chyba z wyższością czy coś. A Wojtek: dobrze, to nie będziemy. No i ja mówię, kurwa, człowieku, nasi ludzie zapierdalają 300 kilometrów, bo to chyba w Krakowie było czy gdzieś. A wy nawet nie możecie nagrać. Wszystko było przygotowane, nie? Był przygotowany ten, że właśnie pasut miał być na tej słuchawce czy coś, bo oni to przygotowali, a nagle informacja, że nie zakazał ochroniarz. I ja mu mówię, no człowieku, a on, ale wiesz, Phestiż będzie w Goats, IShowSpeed Phestiż. Ja mówię, ja pierdolę, nie? I wtedy mówię, nie, nie da się z tym człowiekiem działać. I go tam no, opieprzyłem tak zdrowo i finalnie poszedł do tego ochroniarza, no i ten ochroniarz się zgodził, ale że musi być akcept. I akcept dali po tygodniu, więc i tak chuj z tego, ale no przynajmniej się udało. Że z Wojtkiem jest taki problem, że on nie potrafi przepychać rzeczy. Że on nie potrafi, mimo że jest dorosłym chłopem, starszym ode mnie, się postawić, nie? Że jakby na przykład iShowSpeed mu powiedział, dobra, możesz być na streamie, ale musisz zrobić 10 fikołków, to Wojtek by zrobił 10 fikołków. On nie ma czegoś takiego, że chłopie, kurwa, szanujmy się, nie? Nie, nie, on nie ma czegoś takiego w sobie. Tylko właśnie biegał za tym iShow Speedem. Czy ja podejrzewam, że Wojtek tak biegał za iShow Speedem, bo liczył, że może go ściągną na fame, nie jako zawodnika, tylko takiego, co wiecie, będzie robił streama, jakieś takie cholera wie co, nie? No bo tam musiało coś być. Bo ja nie wierzę, że chodziło o Phestiż. Nie wierzę w to, nie? Ale tak mi pisał, że okej, jedziemy nagrywać, nie zgodzili się na nagrywanie, ale Phestiż. Ale na szczęście ludzie powiedzieli, że jak tak, to wychodzą i nie robią, nie? Pamiętam, wtedy w lesie biegałem i właśnie pisali, że no, robimy z iShow Speed, ale nie możemy nic nagrać. Ja mówię, o ja pierdolę. Praktycznie w Goatsach nie uczestniczyłem, ale na grupkę czasem zaglądałem. I za każdym razem skakało mi ciśnienie, jak widziałem, co tam było.